Czemu masz suchego karalucha?
Jestem sucha jak bułka paryska.
Weź go do pyska, bo mi z niego tryska.
On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Czemu masz suchego karalucha?
Ten sen oznacza, że wokół mnie są toksyczni ludzie.
To nie jest dobra przepowiednia na pierwsze spotkanie medii.
Wenezuelczyk pożyczył 8 złotych na dietę.
Kurwa.
Ty, może ty jakiś kurwa spisek tam robisz na miejscu na nas.
Kozak Franio, zakupiłeś sobie tą Teslę, teraz sama ci kieruje gdzie chcesz.
Stary. No proste, że tak.
Nie rób tak.
Nie, pisali do mnie już, że ej, ty Oli, dzisiaj będziesz kierowcą Franka? Weź daj, gdzie my będziemy. Ja mówię, nie, nie.
Pisali do ciebie?
No.
Ja pierdolę, czyli będą
Chcieli...
Czarny Topica
tam ludzie.
Nie, w sensie, ja nie wiem nawet, gdzie to jest, nie?
pożyczył 8 złotych na dietę, autopilot prowadzi?
Autopilot prowadzi.
Nie no macie.
Tesla, najnowszy model.
Kurde, jest, tylko że w świetle też cięższe. Znaczy, zobaczylibyście w świetle, ale...
Światło się załamuje.
Już jest live.
Dobra, pan powiedział, że może się to źle skończyć, bo chodzą tu narkomani, strzykawki, leżą i ogólnie, żebyśmy stąd spierdalali. I zobacz tam, chłop w masce, chłop w masce klauna, kurwa.
Ale wiesz, że my wracamy? Ej, chłop ma... Ej, kurwa, zamknij się, bądź cicho, proszę cię, bądź cicho, kurwa, teraz.
Ej, cicho bądź. Kurwa, zamknij się.
Bądź cicho teraz.
Jestem.
Bądź cicho teraz.
O kurwa, ja pierdolę, ej.
Jest, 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 patrzcie.
Narobiłem kakę do gaci.
Patrzcie, patrzcie. Ej, kurwa, to jest jakiś psychiczny człowiek. Kurwa. Chodźmy z drugą stroną, proszę. Ej, tam jakiś chłop jest.
To jest clown, to jest clown. Clown.
Ty.
To jest clown, kurwa.
Czekaj, chodź. Co to było?
Ej, kurwa, ale nie, on kurwa, kuleje.
Ej, co on robi? Ej, chodzi jak zombie, kurwa! Ja pierdolę! Kurwa! Ty kurwo, no co? Co? No chodź! No chodź! No chodź!
Czekajcie, bo tu jest legitnie coś w tej latarce, coś jest. Weź mi patrz tu.
Kurwa, kurwa mnie to.
Ej, tu jest ładowarka do tej latarki.
Gdzie?
Też słyszałem.
No nie pierdol, ty.
Ej, legitnie jest ładowarka do tej latarki.
Ej, ziomuś! Ziomuś! Kurwo no ma Medusa, no proszę cię.
Niech Oli wejdzie do budynku pierwszy i sprawdzi, czy jest bezpiecznie, przecież jest niewidzialny i go nie zobaczy widz, jak coś Jaspera
Oli, idź pierwszy.
Dobra, wpierdalam się, no to ja się będę pierdolił.
Ej, czekaj. Ogólnie. Ty, po chuj krzyczysz, kurwa.
Co jest?
Chodź tu na chwilę, ej.
Ale to jest nasz ziomal, to jest ten dobry.
Aha, dobra, dawaj tamtych, co krzyczą, bo mnie wkurwia to.
Co jest, stary?
Chodź.
Co jest?
Którzy to krzyczą tam, kurwa? Weź ich tu zawołaj. Mnie wkurwia takie wchodzenie, kurwa, bezczelne.
Nie wiem, bo machaliście, machaliście i... To od was latarka?
Nie, absolutnie, nie ma żadnej latarki.
Tam gdzieś krzyczą.
Inni ludzie was jeszcze szukają, tam pojechali też ludzie was szukają.
Raczej podwieczorny.
A gdzie Paulina?
Pochujeje.
Ej, Paulinę wyjeb... Nie no, wessała ją to.
Paulina!
Wy swoich dziewczyn lepiej trzymajcie, bo ona może pójść i...
Ej, nie ma Pauliny.
Ej, to się wszystko klei. Zadzwoń, zadzwoń, zadzwoń.
I możecie wójść spokojnie, powoli.
Ale ona może sika.
I wy rozumiecie, to ten chłopaki, co tutaj chodzą, oni mogą... On tobie powiedzie, że on normalny, on ma mieszkania, wszystko. Oni mogą uprawiać ludźmi, on mogę rozpowiadać, co zobacz, jak ja odjągnę.
Chodź, Franek, bo...
Давайте, chłopaki, będzie tak zajebiście, wy będziecie znać wszystko historię.
Niesamowicie.
My znamy całą historię.
Tu nie ma wejścia jakoś od... Musi być wejście, stary, gdzieś.
Tu było chyba kiedyś wejście. No
A to jest zamurowane.
On zna gdzie wyjść. I oni nie chcieli, wy im zaważacie, oni...
Idź po niego, a nie, idź po niego.
Idziemy. O, teraz będzie policja przyjeżdżać, zobaczcie.
Nie, to...
Ja nie wierzę, że taki napis się respi kurwa nagle.
Co nie?
Boję, że się spierdoli, ty.
Nie wejdziemy.
Nie, później będziesz schodził, stary, będziesz miał problemy.
Nie, zejść to łatwo, bo...
Idź, bo policja będzie... Idziemy, idziemy do mojej BMW i zobaczcie, i pójdziecie.
No.
Chodźcie.
Co tu się kurwa dzieje w ogóle?
Nam pomagać. Dzięki, Bardzo, bardzo dziękuję, ale nie musisz.
To będzie... 20, kurwa, to bez tragedii.
Skok z metra 20, jak on to obliczył, kurwa?
No bo ja mam 1,80 m, stary, jak
A, no tak, tak.
Praktyczna matematyka.
Dawaj, ja pójdę ziomek do góry.
Ej, tu może zejść.
Pokazuję, jak ty mogę
Jakbyś się tu powiesił, no. Pa.
A może się po prostu rozgrzeje?
Ja pierdolę. Oli, ty już nie wchodź tam.
Ty tak spadniesz, bo ono nie trzyma.
Jakbyś się tak położył, pa.
No to właśnie tak chcę zrobić od kurwa w chuj czasu.
Bentę ze Szczecinka, kurwa.
To nie da rady.
Trzymajcie mi telefon. Dobra, patrz.
Ale to jest mało stabilne. Klaudia.
Co?
To jest nic, nic, on
On tam chodzi! Akcja ratownicza!
To jest chuj ślisko.
Stary, idzie strażak po ciebie.
Już go się nie da przegadać, co nie? Ty tygrysie, weź odejdź, kurwa.
Pokazuję, jak
Ta muzyka idealnie do tego pasuje, tak, że ja pierdolę. No
Dobra, dawajcie, tu schodzimy i chuj.
On ma już wywalone.
Jaka komedia. Ej, ty się spieprzysz!
Paweł Jumper. Z 1,50 m.
Chuj, polegam na kablu, dawaj.
Złaź, stary, złaź.
Ty, panie, jak on ma?
Nie wiem, Damian. To nie jest Damian.
Dobra, ja wiem już.
Co ma jeszcze ten?
Ty, grzecznie się odzywaj, tygrysie. Grzecznie się odzywaj.
A ja do ciebie normalnie mówię.
No właśnie, stary. Ty, kurwa, uważaj na słowo.
I chuj, on
Medusa, zejdź najpierw.
już zeskoczył, on już mentalnie zeskoczył.
Kurwa, poczekaj na mnie.
Będzie dać ci gaz?
O jebane.
Poczekaj na mnie.
Dać ci gaz?
Kurwa mać, trzymaj.
Czekaj, wyłączcie muzykę. Alerty wyłącz ktoś, kto to zrobił.
Czekaj, daj mi tylko założyć rękawiczkę.
Nie podkurwi. Chodź tu, ej! Co spierdalasz? Masz jaja, to chodź tu, kurwo.
Nie obrażaj, Mandy, git.
No.
Ja pierdolę. Dobra, teraz to ja, teraz nabierzesz tych jaj, coś czuję.
Trzymaj!
Dobra, jest trzymany.
Ja go chcę dogonić, kurwa, łajza.
Medusa potrzebował motywacji.
On kurwa...
Trzymaj.
No, trzymam, stary, ale to jest ciężkie. No, no, no. Nie mógł kurwa postawić już tamtych nóg.
Lewą nogę postaw teraz po lewej stronie, na ścianie. Git.
Dobrze, dobrze. Dobrze, no. Trzymamy.
Dobra, zejdź, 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 zejdź.
Dobra, zajebiście.
Wyłącz live'a na chwilę.
O jebane.
Świeci się lampka, więc raczej nie.
Nie, no to wygląda, jak było opuszczone. No, rapowane to było.
Ej, idźcie tam w tą stronę. Właśnie.
No.
Tutaj w tą uliczkę i za ten budynek.
Tam jest budynek taki jeden, nie?
Ale tu jeżdżą te kurwa głąbem, pojechał w ogóle w inne miejsce.
I co tam jest?
Jedźmy w inne.
No właśnie, bo tu się kręci dużo ludzi już, bo zjebaliśmy, mogliśmy nie mówić, gdzie jedziemy. Ale ja spaliłem, bo ja chyba pierwszy tam.
4G Wojtka.
Nie, to jakiś dziad z babcią jakimś oglądają.
Ty, to nie jest... To podobno nie jest w ogóle ten budynek, do którego mieliśmy iść.
Po lewo. Po lewo jest taki.
No chyba właśnie, że to jest gdzieś tam.
Ale mnie wkurwia.
Ta latarka. Serio.
Ja tam normalne wiadro jarałem.
Podziemia? No.
Podziemia?
Kurwa, to jest zajebiste miejsce, stary, żeby nie było tego karmizru, byśmy tu zrobili takiego live'a, że chuj. Zrobiliśmy kilka zasad źle, byliśmy za głośno wchodząc tu. Druga rzecz jest taka, że ogłosiliśmy, gdzie idziemy i kiedy.
Nie, nie, nie rozbijamy nic.
Ale jest tylko pułapka. Chodź, chodź, ja chcę ich kurwa zobaczyć. Ej, pokój, ej, po chuj odpierdalacie.
Ej, my go spotkaliśmy na stacji benzynowej tamtego zioma.
Ej, po chuj odpierdalacie.
Panowie, dajcie nam zrobić w spokoju tego. Siema.
Po chuj krzyczycie, kurwa mać, panowie.
A ja coś
Dajcie nam urbexa zrobić.
My sobie robimy kurwa live'ika, wiesz, a takie kurwa krzyczenie jest zjebane, nie?
Content na wszystko. Słabo.
No nie wiedzieliśmy, że konflikt
Wiecie, no spina, ale po prostu przeszkadzacie, co nie?
Ej, my nie wiedzieliśmy, że to wy.
Aha, czaję.
Byliście
A, bo oni nie oglądali streama w ogóle.
Tak.
od tamtej
No.
A dobra.
strony przy tym? Przy tym.
Stary, nie gdzie ja teraz jestem, nie wiem, z której strony wyszliśmy.
Tak, o nas mówicie wejść. Nie, nie będzie innego. Dzięki, panowie. No, i elegancko, wszystko kulturka. Ej, ten jest straszny.
To jest chyba właśnie ten budynek.
O kurwa, to ja wolę iść tam, stary.
Okno jest. Co? Ten za straszny? Ten straszniejszy.
Stary, wyobraź sobie, że tu kurwa kiedyś to funkcjonowało i ci ludzie tu chodzili, tacy wiesz. Strach jak chuj.
Poprawa warunków bezpieczeństwa przeciwpożarowego, wymiana drzwi.
A ja tutaj dołem? Straszne.
O kurwa. Dobra. Idę, trzymaj.
O ja pierdolę.
Kurwa, nie, nie idziemy tędy, bo to jest gówno.
Nie. Ja wolałbym iść tamtędy, w tamten.
Ktoś to strał, kurwa.
Dobra.
Bo ten jest za straszny, kurwa.
Robimy to, robimy to, robimy to.
Ten jest w chuj straszny.
Dawajcie.
Ten jest za straszny.
Tutaj musielibyśmy po paru setkach wejść. A w sumie? W sensie, no ja nie.
Ej, a tu?
Ja już sobie podniosłem ciśnienie, bo ja myślałem, że zaraz będzie kurwa akcja solo w GTA. I już kurwa na podniesionym ciśnieniu chodzę. Bo ja już się <laughs> nastawiłem, chłopie, żeby do nas atakować, kurwa.
Ej, jak tam wrócić?